Nastał kolejny piękny dzionek, a ja, Matruner, w dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać coś, co będziemy dzisiaj robić. Drodzy widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale, żeby nie ominął was żaden, żaden film. I powiem wam szczerze, że jestem normalnie przeszczęśliwy. Bardzo i to bardzo. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, ponieważ robimy wyścig. Kto jeszcze nie zrobił łapki w górę? Yy, ja zrobię wyścig. Musicie zostawić łapkę w górę, zanim szybciej, yy, szybciej zanim zniszczę ten kwiatek i po prostu wezmę go do siebie. trzy, dwa, jeden, czas start, uwaga, uwaga! Koniec czasu! To był bardzo, bardzo szybki wyścig. No i komu się udało, dajcie znać w komentarzu. E, no i pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo wbijamy osiemset tysięcy subskrypcji. No i widzowie, mam nadzieję, mam nadzieję, że zostawiliście łapki w górę, a ja idę, słuchajcie, pokażę wam tajną kryjówkę. Sprawdzę, zobaczę, czy ona tam jest. I widzowie, podejdźmy troszkę bliżej. Okej. I pyk, wskok, hopa, la la la, tyk. I wchodzimy do środeczka. A zobaczmy, co ona robi, ponieważ spała, dopiero jest ranek. Um, ona jeszcze spała, zobaczmy, czy coś tutaj robi. Puk, puk, halo, halo. Patrzcie, jakie ładne serduszko wybudowałem dla niej. Mm, otwórzmy. Co? Patrzcie, ona wyremontowała cały pokoik. Wszystko jest, patrzcie, różowe. Co jest grane? Wow, zobaczcie tutaj, jakie siedziska zrobiła. O, o, ona tam jest. O, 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 widzieliście? Łóżko jest zajęte, jeszcze jakaś informacja mi skoczyła. Dobra, tutaj mamy, patrzcie, jakieś rzeczy możemy sprawdzić. Tutaj mamy kulery, jakieś lodówki. Tu można sobie usiąść, po, poczekać na tidu didu. Dobra. Okej, zobaczcie, leży. To jest jej nogi, to są jej nogi. Leży sobie, um, ta lo, lo, lo. Dobra. Wstawaj! O, dobra. O, o, o! Patrzcie, ona już wstała. Oho, ho. Ej, pięknie dzisiaj wyglądasz, patrzcie. Macha do mnie, cześć, cześć. Słuchaj, mam coś dla ciebie. Chodź, chcesz? Jesteś ciekawa? Tak? Zobacz na to. Ta-da-dam! Oto kwiatek specjalnie dla ciebie. Oho, ho, proszę bardzo, jaka uszczęśliwiona, skacze z radości. Proszę, to jest dla ciebie. Proszę bardzo. Ehm, mam jeszcze coś więcej. Tylko wiesz co, musimy wyjść na dwór. Tam na dworze ci coś pokażę. Chodź, chodź, zobaczysz. E, dobra, idziemy, patrzcie, tutaj pięknie, ładnie, słoneczko świeci. Zobaczcie tutaj. O, patrz, to jest kolejny kwiatek, tym razem biały, ładny. Mm, podoba się?
Wow, jak się cieszy! A weź drugiego kwiatka w rączkę i też tak podskocz, zobaczymy. O, i, i tu, patrzcie, w dwoma, dwa kwiatki ma. Patrzcie, podskakuje z tymi kwiatkami, jak to słodko wygląda. <laughs> Dobra, ej, słuchaj, musimy przygotować dzisiaj pyszną kolację, romantiko. Tylko musisz mi pomóc, wiesz, bo to może być naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajny okres razem spędzimy, więc... <gasps> O nie, ona nie może przeskakiwać! Muszę dla niej zrobić, słuchajcie, tutaj przejście! O, ona nie może bucików zmoczyć, wiecie, no tak to, to nie wypada. Dobra, weźmiemy ziemię, słuchajcie, przygotujemy dla niej małe przejście. Dobra, cyk, dobra, tak żebyś nie, nie musiała, o, żebyś nie musiała skakać, nawet to połączę, proszę bardzo, chodź, chodź, na spokojnie. Jesteś super, e, wiem, że no twoje buciki nie mogą być mokre, więc musimy przejść w tą stronę. Dobra, widzowie, jak widzicie... O, o, Mommy Long Legs, chowaj się, patrzcie, ona tam stoi! O, zaglądała, widziałaś? Dobra, uciekajmy stąd, uciekajmy, szybko, szybko, Mommy Long Legs tam stała! Dobra, musimy biec, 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 biegnijmy, biegnijmy, bo odnalazła naszą kryjówkę, tajną, tajną, piękną kryjówkę. Wow, czy ona dalej tam stoi, Mommy Long Legs? Muszę wejść na górę, sprawdzić. Okej, nie ma jej. O, musimy się strzec. Um, e, musimy się strzec, ponieważ... A powiedz mi, jak ci się spało? Napisz na tabliczce widzom, jak ci się dzisiaj spało? Czy dobrze, czy źle? Możesz napisać. O, na przykład... Yy, dobra, zobaczymy. Hmm, teraz ona napisze, czy dobrze, czy źle. E, o, no naprawdę jakaś ważna wiadomość tak długo pisze. O, już napisała, spoko. Trochę twarde łóżko, łóżeczko. E, ale tak do dobrze, no dobra, świetnie. Chodź, pójdziemy, musimy uzbierać dużo kwiatków ładnych, ponieważ chciałaś mi coś powiedzieć o Mommy Long Legs, ale to nie teraz, to przy kolacji. Dobra, ja tutaj zrobię, słuchajcie, ładnie wszystko wytnę. Okej, w takim razie bierzemy to. Chodź, spróbujemy zrobić tą kolację tutaj. To będzie bardzo fajne miejsce, zobacz. O, tu wśród drzew, ładnie, natura i tak dalej. Śp- śpiew ptaków. Mmm, naprawdę coś cudownego. Słuchajcie, to ja w takim razie zrobię, o, taki o coś, taki krąg. Patrzcie, tutaj przygotujemy razem. Ra- o, co ty tam patrz? <gasps> Ona wącha. Patrzcie, co to jest w ogóle? To jest piwonia, czy co to jest? Czy czosnek? Piwonia, dobra. E, słuchaj, <clears throat> musimy tutaj postawić jakiś stolik, czy coś. Piecyki. Dobra, ja wykopię, słuchajcie, ona niech przygotuje tutaj krzesełka i tak dalej, a ja będę zajmę się pysznym obiadkiem. Słuchajcie, by, o, węgiel, pięknie, węgiel mamy. Weźmiemy sobie węgiel, przygotujemy pyszne jedzonko. No, oczywiście to będą naprawdę, naprawdę wykwintne jedzonko, ponieważ mam tutaj, patrzcie, królika, kurczaka, wołowinkę, baraninkę, naprawdę wszystko pyszne, takie, że palce lizać, nie? Dobra, tylko wystarczy przekopać, słuchajcie, Trochę kobla, zrobimy piecyki i, i tak naprawdę trzeba będzie e, jakby to wszystko pięknie, pięknie urządzić. Dobra, trochę kobla więcej się przyda, ponieważ no chcę przyspieszyć to jedzonko. No i może być naprawdę cudownie. O, dobra. O, trzydzieści jeden to chyba powinno wystarczyć, ale dobra, wykopmy jeszcze może troszkę. Tak na wszelki wypadek, na wszelki wielki. Okej, yy, dobra. Wow, no już coś tam szykuje. Grilla. Dobra, a ja słuchajcie, nie wiem jak z tego grilla się korzysta, może ona potrafi, ale ja wezmę, zrobię cobblestone. Patrzcie, tutaj zrobimy em, dębowe deski. Proszę bardzo, stół rzemieślniczy, żeby nie y, przeszkadzał nam, to weźmiemy, zrobimy nawet, o, cztery piecyki, tak żeby było cieplutko tych piecyków. O, łoki stół, świnia! Wynocha świnia, bo cię ugotujemy na o, kolację. E, wynocha, weź się, weź ją wyrzuć mi tu. Dobra, cyk, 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 okej. I teraz trzeba zrobić tylko cztery części. Tutaj podpalamy, tu wrzucamy węgiel, tu wrzucamy węgiel i tu wrzucamy węgiel. I teraz tak, kurczak. Tutaj wrzucimy surowego kurczaka, tam królik był wcześniej, tu, tu teraz wołowinka i surowa baraninka. Uuu, patrzcie na to, jak romantycznie, ładnie. Ja już się nie mogę doczekać. Stolik taki malutki, kawowy, ale spoko, mi się podoba bardzo. Albo... Nie, musimy większe te stoliki. One są za niskie, jak my będziemy jeść? Zobacz, co, nogami? Nie, musimy je zwiększyć. O, o, to problem jest trochę. Wiesz co? Musimy przemeblować się na razie. Wiesz co? Zróbmy tak, że ja to zabiorę, a ty masz pewnie większe stoliki. Musisz zwiększyć je, wiesz? Musimy je zwiększyć. One muszą być takie duże, duże, ładne. Ło, patrzcie na to. No razem, razem to można wszystko ładnie zrobić. Dawaj. Nie, te stoliki to nie są. O, ty co masz, teraz będą lepsze. Tak. Dobra, zróbmy to, zróbmy to. O, naprawdę pięknie. Patrzcie, do wieczora jeszcze troszkę czasu zostało, więc musimy to przygotować jak najszybciej. O, dobra. Łoki stół. Pięknie. Wow. Dobra, w środku też trzeba zapełnić. Dobra. Ym, masz na przykład talerze, przygotowałaś talerze? Mieliśmy przygotować talerzyki. Weź pokaż, daj, ja tutaj sprawdzę. Pokaż. Masz talerzyki czy nie? Bo sam do końca nie wiem, e, czy ona to wszystko przygotowała. <gasps> Jedzonko już gotowe! Patrzcie na to! Baraninka, pieczona wołowinka, kurczaczek, e, ten królik. Dobra, pokaż, masz talerze czy nie? Lodówki. Ej, po co do lodówki? Ja nie chcę do lodówki. Ja chcę talerze i ten frame'y masz? Ramki na, na zdjęcia, na itemy. Dobra, na razie tu musimy schować. Słuchaj. E, o, patrz. <gasps> Widzisz, od razu lepiej. Zobacz, ja tutaj ci przygotowałem królika. Proszę bardzo, króliczek pyszny. Nawet ci obrócę w twoją stronę. Zobacz, żebyś miała. Dawaj, więcej, więcej musimy tutaj postawić na środku. O, tak jest, zobaczcie. Cyk, kurczaczek, tutaj to wrzucimy, tutaj to.
Ym, tutaj też kurczaczka, i tu kurczaczka, i tu, i tu, i tu. Masz może jeszcze jakieś danie? Może jakieś pyszne zrobiłaś? To by było mocne, jakbyś zr- przygotowała jeszcze na, na dzisiejszy wieczór coś y, pysznego. O tak, patrzcie, baraninka. <gasps> Ciasto upiekła, patrzcie na to. Dwa ciasta nawet. O, skosztuję, jakie pyszne, wow. Wow, mega, naprawdę. Powiem wam szczerze, że jestem mega zadowolony z tego dzisiejszego dnia. Szybko, szybko, wieczór nadchodzi. Masz jeszcze coś jeszcze? Patrzcie, ciasteczka przygotowała, jakie pyszności. Ej, dobra, słuchaj, musimy już siadać do, y, nie wiem, do kolacji czy coś. Proszę bardzo. Ym, dobra, ja tu wyrzucę, bo tutaj jest jakiś dirt. Dobra, w takim razie ja siadam. Widzowie. O, tinu, tinu, siadaj. Wow, usiadła, patrzcie, muszę zjeść cały tort, żeby tutaj pięknie było yy, ten, poczekamy jeszcze na zachód słońca. Co chciałaś mi powiedzieć? Proszę cię, powiedz mi. Szybko, ja tutaj podejdę. Patrzcie, jak ona ładne ma oczki. Oczka, patrzcie, jaki piękny zachód słońca, romantiko. <gasps> Dobra, piękna sprawa, naprawdę, piękny klimat. A ona coś tu pisze. Muszę ci powiedzieć coś ważnego. Dobra, dawaj, co to za ważna informacja? Możesz mi dać znać. Okej. Coś ważnego. Ej, ona się chyba coś dowiedziała w tym więzieniu, w którym była wcześniej. Bo Mommy Long Legs jest zła. Jest zła? O, o. Dobra, i co w takim razie? Mommy Long Legs jest zła i chce... Tiruridu chce coś nam powiedzieć na temat Mommy Long Legs. O nie, stresuję się bardzo, ale dobra. Nie możesz dać jej się dotknąć, bo... Bo co? Bo co? O, o, czemu patrzysz do tyłu? Co jest grane? Czemu się obróciłaś do tyłu? O, o, czemu kto tutaj jest? Nie widzę. <gasps> To Mommy Long Legs! Nie!
It's been so long.